Gdzie są chłopaki? Nie wiem, gdzieś zniknęli. Pojawią się zaraz pewnie. Złotą myśl na dzisiaj. Złość piękności szkodzi. Mi to nie grozi.
Siemanko.
Siemano.
Co to za siemanko? Weź się przywitaj z pięknym widzem.
Jej, jaki piękny dzisiaj siedzi tam. Dzisiaj mamy wspaniały odcinek, dużo słodyczy i już nie mogę się doczekać.
Siemanko widzowie. Ja się nie przywitałem z wrażenia.
Tak, wchodzimy sobie w słowo, <laughs> właśnie tak jak teraz.
Skąd te...
No.
Tomek, weź ty przedstaw tą Finlandię i...
A nie będziecie mi przerywać?
Nie.
Nie.
Siemano, dzisiaj testujemy znowu coś z cukrem. <laughs> Słodycze finlandzkie. I tutaj mamy jedną rzecz bonusową z Norwegii. Także znowu będzie dużo cukru. Może wytrzymamy.
Może wytrzymamy. Wziąłem to, bo ładnie wyglądało i miałem na to ochotę.
No wygląda fajnie, naprawdę.
No nie było takich w Finlandii, więc z Norwegii przyjechało.
Nie no, wszystko wygląda fajnie. Zobaczymy, jak smakuje zaraz.
Ciekawe, jak smakują te finlandzkie słodycze.
Finlandzkie.
Tak samo jak tajlandzkie.
<laughs> To wybieraj, skoro jesteś, skoro jesteś prowadzącym.
No to jak? Od czego zaczynamy? No to nie, może Piotrek.
A dobra, jak jesteś prowadzącym.
Piotrek niech, niech wybiera jako pierwszy, on lubi cukier.
Dobra, to ja... zacznijmy od tego.
O nie, nie, dlaczego?
<laughs> My, my wiemy, co to jest.
Co tu masz?
Z Lukrecją.
Lukrecja. Chłopaki uwielbiają lu- lukrecję.
Nie.
Ale z czekoladą.
Tak.
No to może nie będzie tak źle. Obrzydliwa.
O, są dwa akurat dla chłopaków. <laughs> Wow.
No, łamiemy się.
Sama jest obrzydliwa, ale z czekoladą. O kurde, wygląda jak, jak ptasia kupa.
O, to taki krem jest.
<laughs> Dobra, masz całe.
Ty, ale czekolada pięknie pachnie.
A, taki mniejszy sobie wezmę.
Ty, nieźle.
No.
Naprawdę. Nie ma tragedii, z czekoladą jest dobre.
Jest dobre.
No.
Komponuje się fajnie, no.
No.
Nie czuć tej lukrecji w ogóle.
A to jest lukrecja?
Mhm.
Tak nie smakuje lukrecja.
Jest taki posmak lekko.
Jakie dobre.
A to nie jest to w środku? Lukrecja?
No tak.
No jest lukrecja, jest napisane.
A po polsku? Może Fińczycy mają inaczej.
Chińczycy to tak.
Nadzienie lukrecjowe.
No.
Jak oceniacie?
Jestem zaskoczony, jestem zaskoczony. To jest bardzo dobre.
Dobra.
Ale dobrze chrupie.
No.
A widzieliście, jakie miałem podejście do tego na początku?
Ej, to zupełnie zaskoczyłeś się z tym, jak ja ze świerszczami.
Nie.
No to jestem mega w szoku, że lukrecja może tak dobrze smakować.
Dobre, fajne bardzo.
Dobra, tak jeszcze jesteśmy w lukrecjach.
Coś nowego.
Idziemy dalej, żeby mieć to z głowy?
Tak, miejmy z głowy lukrecję.
No dobra, to dawaj.
Słone lukrecjowe pastylki. Ojej, okropnie to wygląda.
Zobaczcie, jak smakuje.
Masz otwieranie.
Aha. <laughs> Oj nie, już nie.
No.
Już nie pachnie ładnie.
Wyglądasz, jakbyś udaru dostał.
No.
No trochę dostałem od lukrecji. Czemu Fińczycy, państwo Fińczycy to lubią?
Norwegodzy też.
Taki, taka moneta to jest. Jak, jak tabletka wygląda.
Nie, no jest dobre.
Nie złe, no.
Nie jest złe, jedliśmy gorsze.
Nie jest, nie jest takie słone jak tamto.
No, z Tomkiem jedliśmy dużo gorsze.
Nie jest złe, ale takie, takie sobie.
O, niedobre to jest.
Mogę nie jeść?
Ja nie jem.
<laughs> Mi się przykleiło do zęba, nie mam teraz wyjścia.
Zagryźć
Nie, niedobre. Tego... Ech.
No, wiesz, może ktoś lubi, tak, lukrecję. Jak ktoś lubi, no to nie jest takie złe, no.
Ech. Jak ktoś lubi lukrecję, to podziwiam, jak twojego tatę.
A on lubi jeszcze gorszą.
Pozdrawiamy tatę Tomka.
Pozdrawiamy, panie Cezary.
Ale wątpię, żeby nas oglądał.
To musisz mu pokazać.
No to mu pokażę, tak.
Koniecznie pozdrawiamy pana
Pozdrawiamy.
Dobra.
Cezarego. No dobra.
Teraz ja, tak? Bardzo mnie interesują te muminy.
To bierz te muminy.
W ogóle muminki są z...
Z Finlandii chyba.
No chyba tam wymyślili właśnie, no.
fińskie.
Bardzo fajnie to wygląda. Bo jeszcze truskawkowy. I fajne opakowanie w ogóle, nie?
To wygląda bardzo obiecująco. Mumina z Finlandii.
O, ładnie wygląda, naprawdę. Jak ładnie pachnie jeszcze.
Tak. O, no, truskaweczką.
Jaki zapach.
Czuć od razu. I ma jakieś takie kolorowe te kuleczki.
Super, ładnie wygląda. No, wow.
Ale no, dobry zapach.
Fajne, co? A i to jeszcze jest takie troszkę...
Mm.
Krem.
No, taki kremik.
Mhm.
No, fajne.
Bardzo smaczne.
Myślałem, że to twarde będzie, to, to polewa, to jest taki kremik.
Mhm.
Strzela w zębach.
Mhm, te kuleczki strzelają, fajne. Bardzo dobre.
Fajne, no. No, naprawdę. To jest super.
Jem drugi.
Bardzo dobre. To co, Piotrek? Na co masz ochotę?
Dalej z muminkami lecimy.
O!
Krówki.
Krówki z muminków. O, pachnie zupełnie plastikiem.
No!
No bo za, zapakowane wszystko. Kangurka wziąłem albo myszka? Nie wiem.
Ale to nie jest miękkie. Jest miękkie?
Jest takie, no miękkie. Chyba ciągnące są, czy nie?
Nie.
Takie, nie?
Ale jakie jasne w porównaniu do naszych.
No.
O, o.
Nie wiem, czy to będzie widać.
Inne mleko, inne krowy.
Tak, z muminka.
Finlandzkie. Nie jest takie złe, no.
Dobre. Mi smakują.
Dobre, no. Nie są aż tak słodkie jak te
Mleczne są.
No.
nasze, no.
Są takie bardzo mleczne. I się nie ciągną, takie rozpływają się bardziej.
Nie, no spoko.
Takie fajne. Krucha taka lekko.
Mhm.
A jak jest poprawnie, bo to wiesz, młodzież nas ogląda po fińsku.
Po fińsku.
Nie Fińczyk, tylko Fin. Nie po fińsku, tylko finlandzku. <laughs>
Wyjaśniłeś to.
Nie, nie bierzcie nas poważnie zawsze.
Czasami sobie żartujemy. Na przykład Sebastiana życie to jeden wielki żart.
No, tu to dwa przykłady sobie siedzą. To ja, ja to wybieram teraz. Tutti frutti.
O, jakieś owocowe.
Patukka stick.
Patupka?
Patukka.
Patupka.
Patukka. Podłużny, miękki żelek o smaku owocowym. Mm, zobaczmy, co to jest.
O!
O.
Fajnie wygląda. O, to takie na wagę widziałem kiedyś takie. Takie o.
Coś podobnego u nas jest też.
Pachnie ładnie. Rwij sobie od razu.
Da się urwać?
Tak gdzie powąchałeś.
Dobrze, że nie polizałem.
A jak ładnie pachnie owocowo, tak intensywnie.
Mhm. Mm, ale smakuje sztucznie.
No.
Mhm.
Ładnie pachnie, ale mm, zawiodłem się.
Nie polecam.
Po tym zapachu oczekiwałem czegoś innego.
Nie polecam, niedobre.
<laughs> Nie polecam. <laughs>
A! O fu! O fu!
Znaczy nie, no nie jest złe, ale inaczej się, czegoś innego się spodziewałem. I bardzo mięciutki, to nie, nawet nie jest żelek, bo się nie żeli.
Mm.
<laughs> No delikatne bardzo.
Nie ciągnie się. To wydaje mi się, że, że to na pewno będzie dobre. Damla jest dobre, nie?
To pewnie taki grzesiek będzie, jakiś baton, taki typowy.
Damle, no. Ale te damle są super słodycze.
Tak.
To ma chyba działkę.
No, to ma działkę.
No, podziałkowany taki.
Co to widzisz?
O, nie przedzieliłem.
Przedzielone. Oj, się ładnie urwało w tym.
Mmm!
Kurczę.
<laughs>
Ale dobre! Czuć karmelkę.
Mhm.
No.
Pozdrawiamy wszystkie karmelki.
To nie zawodzi.
Co chodzi?
Dobra.
Mhm. Dobre. Ale spodziewaliśmy się.
Pyszna czekolada, no.
Damle dobre są zawsze. Polecam to bardzo.
Bardzo dobre.
Mhm.
To jest, to jest...
Ale nie można porównać do takiego naszego wafelka, nie?
Nie, nie.
Taki inny jest.
Nie, są!
Inny.
Są!
Grzesiek tofi może? Trochę.
Grzesiek tofi, Grzesiek tofi.
Ale trochę. Nie bardzo, bo to bardziej...
Nie jeden do jeden?
No bo to też, też jest wafel, nie?
Te, to jest delikatniejsze.
W środku jest wafel.
Mhm.
Tylko taki jakiś właśnie inny.
Ten, ten,
W środku jest wafel.
Ale fajny. <laughs> No.
ten krem w środku jest o smaku damle. Tych, tych karmelków.
Ale dobre, bardzo dobre, no.
No dobra, to na koniec zostawimy, bo to jest norweskie i nie pasuje do Finlandii. Mamy teraz po lizaku.
Finland. Ej, jeszcze mamy to. Dumle lizak.
No ale nie będziemy razem lizać.
Ale da się go chyba połamać. Pokażę najpierw ca- w całości. Lizak o smaku tofi i mlecznej czekolady.
Czyli też pewnie jest dobry. Tak zakładam.
O, on jest miękki. Zaraz zobaczymy, otworzę to. Karmelek bardziej.
<laughs> Jak to chcesz zjeść teraz? To był, to był błąd.
No weź całą czekoladę.
<laughs> Zliż ze stołu.
To jest ten...
To jest kar karmelek.
To jest tak.
Tak, to jest ten cukierek karmelek.
Tak, to jest po prostu damle w lizaku.
Ja tego nie próbuję, bo... Jurku, czy, czy ten
Mhm.
Ale nie jest wcale miękkie, twarde takie.
stół musi zawsze być taki upierdolony?
A to jest jak damle, te, te cukierki zwykłe.
Tak, to widać.
Tylko na patyku, no.
No.
<laughs>
Sorry.
No dobra, to teraz ja biorę włóczykija. Włóczykij jara sobie faję.
Ja biorę tego.
A ja, co, kto to jest? Mama Muminka?
Tak.
Nie, to jest ta chyba siostra, siostra Muminka.
No biorę różowego Muminka.
Ja mam ser...
Owocowy lizak po prostu.
Ja mam serduszko. O, wy też. <laughs> Mm, normalny lizak. Nie dla mnie.
Dobry.
Masz prawę.
Dobra, wracamy do was teraz z Smash.
Przypominam, że teraz wyjeżdżamy z Finlandii, wjeżdżamy do Norwegii. <laughs> Zjadł, dopiero nas częstuje. Ej, ale fajnie, bo tu wafelek jest w środku.
Mmm, jaki, jaki smak kozacki.
Ciekawe.
Dobra, no.
Mm.
Czekolada, ale słona, salt, jest napisane zresztą. Co to jest szprot?
A też ma fajnie się komponuje, no.
Mhm.
Fajne, słone i słodkie.
Bardzo dobre.
Czekolada. No weź mi daj. <laughs>
Dobre, dobre.
Bardzo dobre, to też polecam.
Dobra, wybieramy, co wygrało teraz.
U mnie zdecydowanie ten baton. Zdecydowanie. Przed zjedzeniem jego myślałem, że to zwykły grzesiek jakiś. A to jest super ekstra wersja grzesiek finlandzka.
No mi w sumie dwie rzeczy.
Co ci smakowało?
Nie no, więcej mi sm- smakuje rzeczy, nie?
Dobre. No, Skandynawia ma dobre smaki z tego, co tutaj...
Ale to...
No nie, no to jest normalnie do wyrzucenia.
No nie wszystkie, no nie, nie wszystkie.
A to jest baza smaków skandynawskich, jeśli już, więc bluźnisz.
Tak.
Cofam to. Nie, Lukrecja to jest okropne.
Dobra, po, po jednym.
Po jednym tylko.
Tak.
Tak po jednym, to wydaje mi się, że, że to.
Smaczne?
Norweskie.
Tak.
A, no to mi też to smakuje, a może coś z fińskich?
No to te ciasteczka.
No mi też chyba najbardziej smakował ten baton, ale myślę, że na wyróżnienie zasługuje naprawdę to coś z lukrecją. To było mega zaskoczenie dla mnie to.
Tak, też myślałem, że będzie paskudne, ale okazało się, że nie.
Polecam spróbować. Naprawdę zaskoczenie ogromne to było.
No nie jest złe.
No i te norweskie to są też kozak. Chyba jeden z lepszych odcinków w ogóle.
Polecamy. Pst. A ty subskrybujesz? <laughs>
Subskrybujesz? <laughs> Dobra. Dziękujemy za dzisiejszy odcinek.
Dziękujemy widzu. Znowu nas zniknę.